Ben dziesięć. Dla większości to tylko kolorowa kreskówka o dziesięciolatku, który znalazł zegarek w lesie i walczy z kosmitami, żeby uratować lato. To jednak kłamstwo. To fasada, która ukrywa jedną z najbardziej przerażających prawd w całej fikcji popkulturowej. Benjamin Kirby Tennyson nie jest chłopcem. Jest nosicielem broni ostatecznej, urządzenia poziomu dwadzieścia, które w skali technologicznej wyprzedza wszystko, co stworzyli Tony Stark, Lex Luthor czy Rick Sanchez razem wzięci. Jest on chodzącą biblioteką genetyczną całego wszechświata, bogiem zamkniętym w ciele nastolatka, który jednym ruchem nadgarstka może przepisać rzeczywistość, zatrzymać czas lub wchłonąć wielki wybuch. W tym monumentalnym materiale przeprowadzimy brutalną, kompletną i pozbawioną cenzury analizę potęgi obrońcy Ziemi. Przeanalizujemy mechanikę Omnitrixa, który działa szybciej niż prędkość myśli, zbadamy horror biologiczny transformacji oraz udowodnimy, że Alien X jest bytem, który mógłby pstryknięciem palca wymazać Thanosa z rękawicą nieskończoności. To studium istoty, która ogranicza się tylko dlatego, że posiada ludzkie sumienie. Zanim zegar zacznie tykać, przygotujcie się na spotkanie z prawdziwym obliczem bohatera. Zaczynamy. Aby zrozumieć skalę mocy Bena, musimy najpierw zrozumieć, czym jest Omnitrix. To nie jest po prostu gadżet zmieniający D N A, to Arka Noego. Został stworzony przez Azmuta, najinteligentniejszą istotę w pięciu galaktykach, jako narzędzie dyplomacji i repozytorium życia. Ale w rękach wojownika staje się najgroźniejszą bronią w multiversum. Omnitrix manipuluje kodem genetycznym użytkownika na poziomie subatomowym. W ułamku sekundy przepisuje biologię Bena, zamieniając go w szczytowego przedstawiciela danego gatunku. Kiedy Ben zmienia się w czterorękiego Four Arms, nie staje się przeciętnym tetramandem, staje się najsilniejszym, najzdrowszym i najbardziej genetycznie doskonałym tetramandem, jaki kiedykolwiek istniał. Kluczowym, często pomijanym aspektem Omnitrixa jest system zabezpieczeń failsafe. To właśnie ten element czyni Bena praktycznie nieśmiertelnym. Wielu fanów debatuje, co by się stało, gdyby snajper strzelił Benowi w głowę, gdy jest człowiekiem. Odpowiedź brzmi nic. Omnitrix posiada sztuczną inteligencję, która reaguje na zagrożenia szybciej niż ludzki układ nerwowy, a nawet szybciej niż prędkość światła. W finale serii Omniverse, gdy Ben trzymał wielki wybuch, do czego wrócimy, widzieliśmy ten mechanizm w akcji. Jeśli Benowi grozi śmierć, Omnitrix automatycznie, a bez woli użytkownika transformuje go w kosmitę zdolnego przetrwać dane zagrożenie. Jeśli spróbujesz go zmiażdżyć, zmieni się w glupa. Jeśli spróbujesz go spalić, zmieni się w Inferno, Heat Blast. Jeśli spróbujesz wymazać go z istnienia, zmieni się w Alien X. Nie można zabić Bena Tennysona z zaskoczenia. Zegarek na to nie pozwoli. Omnitrix chroni swojego nosiciela za wszelką cenę, nawet jeśli Ben jest nieprzytomny.
Przejdźmy do arsenału. Ben ma dostęp do ponad miliona. Dokładnie jeden milion dziewięćset dwanaście gatunków kosmitów, choć w serialach używał około siedemdziesiąt. Podzielmy ich na kategorie grozy. Kategoria Street Tier i City Tier to klasyki. Czteroręki, który potrafi wywołać fale uderzeniowe klaśnięciem i podnosić silniki statków kosmicznych. Diamentogłowy, Diamond Head, którego ciało jest z tajdenitu, materiału twardszego niż cokolwiek na Ziemi. The Diamentogłowy przetrwał uderzenie Vilgaxa, które posłało go z orbity na Księżyc i wstał bez zadrapania. To poziom wytrzymałości, który zawstydza większość herosów Marvela. Ale to dopiero początek. Prawdziwa groza zaczyna się przy kategorii Planetary Tier. Way Big, największy. To Kustar. Istota, która rodzi się w kosmicznych burzach. Way Big mierzy ponad sto metrów wysokości, w niektórych wersjach znacznie więcej. Jego promienie kosmiczne strzelane z rąk mają moc niszczenia planet. Way Big potrafił rzucić potworem o wadze porównywalnej z małym księżycem w stronę Słońca. Jest on żywą bronią masowego rażenia. Jeszcze groźniejszy jest Atomix. To chodzący reaktor nuklearny. Atomix potrafi generować miniaturowe słońca, manipulować energią atomową i jest powszechnie uważany za drugiego najsilniejszego kosmitę Bena. Jego uderzenie może zmienić krajobraz kontynentu. Mamy też kosmitów Hacks, czyli takich, którzy łamią prawa fizyki. Ghost Freak, Zis Skyr, Ectonurite. Istota, która istnieje w jednej nici świadomości nawet po śmierci. Ben jako Ghost Freak posiada telepatię, telekinezę, niewidzialność, nietykalność i zdolność opętania. To czysty horror. Jeśli Ben wejdzie w twoje ciało, przejmuje nad nim kontrolę. Może cię zmusić do zrobienia wszystkiego. To moc, która w rękach złoczyńcy byłaby nie do powstrzymania. Kolejnym przykładem jest Clockwork, mechaniczny. Chronosapien. Ten z pozoru powolny robot panuje nad czasem. Potrafi postarzyć cel do prochu w sekundę, Time Ray, lub cofnąć wydarzenia. W jednej z najważniejszych scen w historii uniwersum Clockwork cofnął efekt bomby Chronosapien, która wymazała z istnienia nieskończoną ilość linii czasowych w multiwersum. Tak, dobrze czytacie. Ben Tennyson, używając Clockworka, uratował multiwersum przed totalną anihilacją czasową. Jego reakcja była tak szybka, że zdążył zadziałać, zanim fala wymazująca rzeczywistość go dotknęła. Kolejny punkt zwrotny. Feedback i wielki wybuch. W finale Ben dziesięć Omniverse Ben stanął naprzeciw Maltruanta, który użył Anihilarga, urządzenia zagłady, by stworzyć nowy wszechświat na miejscu starego. Maltruant zdetonował wielki wybuch prosto w twarz Bena. Co zrobił Ben? Przemienił się w Feedbacka, kosmitę absorbującego energię.
Feedback nie tylko przetrwał wielki wybuch, on go wchłonął. Ben Tennyson trzymał w rękach energię narodzin całego wszechświata, skondensowaną nieskończoność, i uśmiechnął się, da po czym wystrzelił ją z powrotem w Maltruanta, jako Kamehameha na sterydach. To stawia jego zdolności absorpcji energii na poziomie absolutnym. Nie ma w fikcji ataku energetycznego, czy to Kamehameha Goku, czy Omega Beam z Darkseida, którego feedback nie mógłby teoretycznie wchłonąć i oddać. A teraz przejdźmy do opcji nuklearnej. Do byta, który kończy każdą dyskusję Goku kontra Ben dziesięć czy Superman kontra Ben dziesięć. Alien X, Celestial Sapien. Alien X to nie jest po prostu kosmita. To byt wszechmocny, omnipotent. Spoza czasu i przestrzeni, który rodzi się w Forge of Creation, kuźni stworzenia. Ciało Aliena X jest czarne jak otchłań i wypełnione gwiazdami. Jest on dosłownie żywym wszechświatem. Jakie są jego moce? Wszystkie. Alien X potrafi manipulować rzeczywistością, czasem, przestrzenią i materią na dowolną skalę. W jednej ze scen, gdy Anihilark zniszczył wszechświat, dosłownie widzieliśmy białą pustkę, gdzie wszystko przestało istnieć. Alien X stał tam nietknięty. Ben nawet nie zauważył, że wszechświat zginął, dopóki nie spojrzał w dół. Co zrobił potem? Stworzył nowy wszechświat. Odtworzył każdą galaktykę, każdą gwiazdę, każdą planetę, każdego człowieka i każdy atom, który został zniszczony. Zrobił to myślą. Jedynym ograniczeniem Aliena X były jego dwie osobowości. Bellicus, głos gniewu i agresji, oraz Serena, głos miłości i współczucia. Aby Alien X mógł wykonać jakikolwiek ruch, Ben musiał przekonać obie te osobowości do zgody. To sprawiało, że Alien X stał w miejscu przez tysiąclecia, debatując nad ruchem palca. Jednakże Ben Tennyson to zmienił. W Omniverse Ben zdobył pełną kontrolę nad Alienem X. Przekonał Bellicusa i Serenę, by oddali mu sterowanie w zamian za to, że będą mogli kłócić się w spokoju. Oznacza to, że obecny Ben Tennyson posiada moc Boga bez żadnych ograniczeń decyzyjnych. Może wymazać kogoś z istnienia samą myślą. Może zmienić grawitację tak, by czarna dziura stała się pianką marshmallow. W walce z innym Celestial Sapienem, Galactic Gladiator, Ben stworzył galaktykę wielkości shurikena. Rzucił nią, a potem wchłonął czarną dziurę. To jest poziom mocy, który wykracza poza skalę. Alien X jest bytem dwudziestosześciowymiarowym według teorii strun i lore Man of Action, co oznacza, że istoty z trzech czy czterech wymiarów, jak większość superbohaterów, są dla niego jak rysunki na kartce papieru. Może je zgnieść, wymazać gumką lub przerysować na nowo. Inteligencja Bena. Często zapomina się, że Ben, jako szara materia lub brainstorm, posiada intelekt przekraczający ludzkie pojmowanie.
Szara materia, Galvan, pochodzi z rasy twórców Omnitrixa. W tej formie Ben rozumie technologię na poziomie, który sprawia, że komputery kwantowe wyglądają jak liczydła. Brainstorm, Cerebrocrustacean, potrafi przewidzieć przebieg bitwy w ułamku sekundy, wykonując miliony symulacji mentalnych. Ben potrafi zhakować każdą technologię, stworzyć broń z niczego i znaleźć słaby punkt każdego przeciwnika. Nawet jako człowiek Ben posiada pamięć eidetyczną, fotograficzną i jest genialnym taktykiem, który wielokrotnie przechytrzył istoty starsze i mądrzejsze od siebie. Scanning i adaptacja. Data Dump. Omnitrix ma funkcję skanowania D N A. Jeśli Ben spotkałby Supermana, Omnitrix zeskanowałby go, nawet bez dotyku. Zasięg jest spory i odblokowałby transformację w Kryptończyka. Ale pamiętajmy o zasadzie szczytowej formy. Ben nie stałby się zwykłym Kryptończykiem. Stałby się superkryptończykiem, genetycznym ideałem rasy pozbawionym chorób czy wad genetycznych. To samo dotyczy Saiyan, Asgardczyków czy nowych bogów. W każdym crossoverze Ben zyskuje moc przeciwnika, ale w lepszej wersji. Dodatkowo funkcja Data Dump, zrzut danych, natychmiast wgrywa do mózgu Bena instrukcję obsługi nowego ciała. Ben instynktownie wie, jak używać nowych mocy, nie musi trenować latami. Master Control, kontrola mistrza. Kiedy Ben odblokowuje Master Control, limity znikają. Nie musi uderzać w zegarek. Transformuje się myślą. Może zmieniać się z jednego kosmity w drugiego płynnie, bez powrotu do ludzkiej formy. Może być czterorękim, uderzyć kogoś. W połowie uderzenia zmienić się w Humungusaura, by zwiększyć masę, a przed lądowaniem zmienić się w X L R osiem, by uniknąć kontrataku. Czas transformacji jest nieograniczony. W tym stanie Ben jest armią jednoosobową. Jest nieuchwytny, nieprzewidywalny i nieskończenie wszechstronny. Podsumowując tę analizę, Ben Tennyson to postać, która oszukuje system. Wygląda jak bohater shonen anime, ale jego lore i power scaling stawiają go na poziomie bytów kosmicznych z komiksów D C ukośnik Marvela. Posiada urządzenie, które daje mu nieśmiertelność, dostęp do mocy bogów i adaptację do każdej sytuacji. Jego największym wrogiem nie jest Vilgax, Ion czy Maltruant. Jego największym wrogiem jest jego własna arogancja i lęk przed użyciem pełni mocy. Ben rzadko używa Aliena X, bo uważa, że to zbyt duża władza dla jednej osoby. Woli walczyć na pięści jako humungusaur, dając przeciwnikom szansę. Ale niech was to nie zwiedzie. Jeśli Ben Tennyson zdejmie dziecięce rękawiczki, jeśli zdecyduje, że nie ma innego wyjścia, nie ma walki. Jest tylko wyrok. Ben dziesięć to strażnik wszystkiego, co jest, co było i co kiedykolwiek będzie. To chłopak, który trzyma nieskończoność na nadgarstku i używa jej, by kupić sobie smoothie. I to jest w nim najbardziej przerażające i wspaniałe zarazem.